Jałowica polska 85 67, 9800 wydajność po matce, wycielenie 12 wrzesień. 85 58, 10 tysięcy wydajność po matce, wycielenie 20 wrzesień. 38 89, 8300 wydajność po matce, wycielenie wrzesień. 85 65, 11 600 wydajność po matce, wycielenie 17 wrzesień. 85 52, 10 400 wydajność po matce, wycielenie 18 wrzesień. 85 66, 8800 wydajność po matce, wycielenie 27 wrzesień. 85 38, 8100 wydajność po matce, wycielenie 12 wrzesień. 54 30, wycielenie 14 sierpień. 85 44, 10 500 wydajność po matce, wycielenie 3 październik. 85 42, 11 100 wydajność po matce, wycielenie 22 sierpień. 47 04, wycielenie 20 lipiec.